Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony rozgon i dzisiaj będziemy grali w horror e, Cry of Fear. E, gierka nie grałem nigdy wcześniej, w ogóle żadnej gry w typu horror. No i co, co wam mogę powiedzieć? E, <clears throat> zaczynamy po prostu, tak? Nowa gra. Weźmiemy sobie na normalny. No dobra, no to lecimy. Zaczyna się nieźle.
I've always felt alone.
Instrukcja. Nie, i, a nie. Wejście.
My whole life.
Mam przedstawienie.
For as long as I can remember.
Kurwa, no wiecie, o co chodzi, nie?
I don't know if I like it or, or if I'm just used to it. But I do know this. Being lonely does things to you. Feeling shit and bitter and angry all the time just eats away at you.
Gdy będą takie wejścia, takie rozmowy czy coś, ja będę po prostu cicho i będziecie sobie czytać. No, klimatycznie się zaczyna, nie? Jakieś miasteczko. Jakiś rower tam w składach stoi, śmietnik. A tu mamy tory. Ale mu-, y, mamy godzinę ogólnie w pół do pierwszej teraz. Lepiej się gry takie gra właśnie w nocy. Bardziej klimatycznie, ciemno. Dobra. Pociąg. Jedzie pociąg. No wejście strasznie długie jest. O. Cry of Fear.
No to co, trzeba zacząć grę wreszcie, tak? Niech się zacznie, bo my tu chcemy grać, a nie oglądać wejściówki i przedstawienie wszystkich, kto tworzyli grę. No dobra, jesteśmy w pociągu. Mamy tu takiego typowego cygana. No, tak śmiesznie wygląda. Patrzcie. No chyba się dopiero obudził, bo będzie wysiadał. Ale ma fajne buty zamszowe. Dobra, no, nasz ziomek idzie uliczką. Lampy się świecą. Jest bardzo ciekawie. Co? Simon.
What happened?
Co się stało? Co? Auto? Auto samo jedzie. Oj, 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 oj. Ale jebło. Poleciało. Dobra, no to zaczynamy. Co? Gdzie my jesteśmy? Co się dzieje w ogóle? Jakiś doktor? To kanibal Lecter. O co tu chodzi? Wake up. Wake up. Co? Kto to był? On jak natural wyglądał. Co to jest? Co? Aha. Co, co, co to w ogóle się dzieje tutaj? Co on ma w ręku? To jest aparat? On tak widzi w trzy D trochę. O, naćpany jest. Aha, ja ogarniam. Aha, dobra, mamy aparat. I musimy iść i robić zdjęcia. I chuj nie wiem, o co chodzi. Dalej. Bo tu ciemno jak...
Przecież to kurwa nic nie... Co, co tu się... Aha, dobra. Te X-y to są znaczniki, w którą stronę mamy iść. Już ogarniam. Drzwi za drzwiami, otwieramy. Tu mam stanąć. Ja pierdolę, jak coś mi wyskoczy. Się zesram. Co się odjebało? No dobra, jak na razie są same drzwi. O. Ale ja nadal nie rozumiem nic. Jeśli... O. O, o. Jakieś okno? Czekaj, czekaj, czekaj. Nie, nie, nie mogę wyskoczyć przez to okno. Muszę przejść tędy. Ludzie. <gasps> What the fuck? Co to kurwa było? Gdzie mam iść? Ta gra jest tak pojebana, że... Ja chcę, ja chcę tam przejść, kurwa. Jeszcze raz, spokojnie, spokojnie. Czekaj. To są jakieś... Bo ja nie wiem, ja się zgubiłem w ogóle teraz kompletnie, nie? Dlaczego mnie cały czas... O co tu chodzi? Nie, nie wiem, na razie nie rozumiem, nie wiem w ogóle gdzie mam iść, to jest... Tu. Cały czas chodzę i cały czas... Błądzę. To jest ściana, tak? No to co, tak, musimy tu iść, tak? Kurwa, Zenek, rób te zdjęcia. To jest ściana. A może to gdzieś u góry też coś? No nie, no nie, nie wiem, kuźwa, no.
Jeżeli graliście w tą grę i ją przeszliście, no to kurwa bosko, bo ja nic tu nie mogę ogarnąć w ogóle, nie? I cały czas błądzę, nie? Tu są... Może jakoś... Żeby to w ogóle tym flashem świeciło po całym pokoju. No. O! O, o. Dobra. Co się tu dzieje w tej grze? Mam trzy. Dobra, tu. Idę tu. Nie, tam nie będę wchodzić, zobaczę co tu jest. Kurwa! Ja... Puf. Jak mi serce wali, kurwa. Ja się tak nie wystraszyłem, kurwa, nigdy.
Am I? How did I get here?
Aż mi się gorąco zrobiło w pizdu. Ja pierdolę. Ta gra jest tak popierdolona. Aż kurwa monitor oplułem. Dopiero się zaczęło. A już jestem tak zesrany. Ale... Dobra, mamy kosę. To jest C S G O. Aha, tu sobie możemy zmienić. Dobra, ziomeczki, jeżeli chcecie, żebym kontynuował tą gierkę, to zostawiajcie lajki w górę, komentujcie, subskrybujcie, a na pewno będę nagrywał tą gierkę, bo tak się w chuj wystraszyłem, że tak mi serce napierdala, że masakra. Wy się trzymajcie, siemanko.